Siemaneczko! Z tej strony.
Werka, aferka.
Czy zdarzyło wam się kiedyś gdzieś utknąć? Albo ktoś dla żartów was gdzieś zamknął i nie mogliście wyjść? Mi się to nigdy nie przytrafiło aż do teraz. Zostałam uwięziona w publicznej toalecie, jeszcze na dodatek chyba męskiej, bo tutaj są pisuary. O, tutaj jest napisane try F, okej. Zapukamy. Wygląda na to, że ktoś tam jest. O, ktoś tam jest, czyli nie jestem sama w tej toalecie. Super, otwieraj, czemu się nie odzywasz? Śpisz? Chyba śpi. To może go nie budźmy. To gdzie ja utknęłam? Ja jestem w galerii handlowej? Na jakiejś imprezie? Nie wiadomo. No są tutaj drzwi, ale prawdopodobnie nie będziemy mogli nawet tutaj się przez nie wydostać, bo ktoś nas niestety zamknął. Tutaj suszarka nie działa. O, mogę dotknąć. Nie jestem aż tak głupia, żeby próbować to jeszcze raz dotknąć. Hmm, elektryka prąd nie tyka, czemu by nie? Ending jeden na szesnaście. Zaciukałam sama siebie, znaczy, no nie jestem elektrykiem, więc to, to, co, po, nie, po co ja to zrobiłam? Dobra, chciałam sprawdzić, chciałam przetestować, czy przeżyję, ale nie przeżyłam. Czyli szesnaście zakończeń tutaj mamy. Mogę to przeskipować? Mogę. Podejście numer dwa. A nie mogę po prostu wyjść stąd, naprawdę otwórzcie, ja chcę stąd wyjść. Ej, tu mamy puszkę Coca-Coli. Co ja mogę z nią zrobić? Dawajcie, wrzucimy tamtemu gościowi. Podobno ktoś tam jest. Podziękował. I wypluł puszkę. Halo, no nie wyrzucaj puszki, to są chipsy? To jest Coca-Cola?
Do that again.
Nie rób tego ponownie, dlaczego nie? Czekaj, tu jest więcej śmieci, ja ci tam powrzucam, żebyś nie umarł mi tutaj z głodu. No znaczy to już wypita Coca-Cola jest, ale trzymaj puszeczkę. O!
Stop.
Zdenerwował się chyba. Mamy jeszcze jakieś tutaj śmieci? Ej! Karteczkę mamy jakąś! Należy do tego śmietnika. Czyli co, zostawić to w śmietniku lepiej? Może tak? Co, dalej nie można wyjść? Tutaj coś mamy. A nie, dobra, to nóżka od pisuara jest. Czekajcie, wrzućmy jeszcze raz, zdenerwujmy go, to może wyjdzie i mi pomoże stąd też wyjść.
Please don't do that again.
No przestań, nie bądź taki sfochowany, no pomóż mi. Dobra, zdenerwował się chyba, to ja nie... Ale mi kopnął tą puszkę. Dobra, zostawmy go. Ej! Kto naprawił ten kabel tutaj? No właśnie, tutaj mi podpowiedziała chmurka, kto to naprawił? I działa! Eksplodowała ta suszarka. Co jest? Ending siedem na szesnaście. Dobra, tej suszarki ewidentnie nie możemy dotykać, bo jest coś z nią nie tak, ale kto ją naprawił? No dobrze, mamy... O, możemy odkręcić kran tutaj. Dlaczego ja siebie w lustrze nie widzę? Czy jestem aż taka brzydka, że nawet lustro mnie nie pokazuje? <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Zgubiłam mojego magicznego markera. Nie wiem, a mogę do tej toalety wejść? Ktoś tutaj otworzy cokolwiek? Halo, halo, pobudka! O! Tutaj można wejść.
A można na kibelek usiąść? Lepiej zamknij drzwi. No dobrze, gdzie są drzwi? Tutaj są drzwi, zamykamy drzwi. Zakluczymy się. Chapter jeden. Ręka. <gasps> Moje nóżki są, nie patrzcie, cenzura, nie można patrzeć, nie podglądajcie. A gdzie moje ciało? Nie moje mojego ciała, są tylko moje nóżki. Mamy papier nawet. Mogę go wziąć? Ej, ktoś...
Hey, buddy, any chance you got some, um, toilet paper? Because this is empty over here.
Teraz się odzywa... Teraz chcesz papier toaletowy, taką potrzebę? Nie, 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 ja ci dawałam napoje, dam ci, nie wiem, o, przepychaczkę do kibla, trzymaj, czy tam do czyszczenia kibla. Ej, wziął to!
Uh, is that
<laughs> To nie jest papier. Nie oddam ci mojego papieru. Nie ma takiej opcji, mam tylko jeden. Mogę ten ze śmietnika ewentualnie ci dać, otrzymaj. On tutaj leżał w śmietniku. Ej, podziękował, czyli mu się spodobało. Press C to cry, co? Ej, karteczkę jakąś dostaliśmy, czyli jak się popłakałam, to zlitował się nad nami, dostaliśmy karteczkę. Nie wychodź. Nie wychodzić z toalety, czy w ogóle tutaj nie próbować się wydostać, naprawdę? Ej, czekajcie, dobra, ubiorę spodnie i wychodzimy stąd. Ej, można skakać, ui! Ej, tu może wskoczymy do niego, do kabiny. Moment, jak to się otwiera? O! Dobra, trzeba F nacisnąć, żeby to otworzyć, ja próbuję. Dobra, czyli F tutaj siadamy na kibelku. Co ja mam z tą kartką zrobić? Nie wychodź. Coś słyszałam. Ej! Drzwi zniknęły i się pojawiła jakaś kartka. Make him leave, czyli spraw, żeby on wyszedł. Wyszedł z kibla, to powrzucajmy mu te puszki, on się wtedy zdenerwował. Wychodzić z kibelka, halo! Nie dziękuję, powiedział. Dobra, wrzucamy jeszcze więcej śmieci, dzieci. Szybko, zrobimy mu tam syf. Trzymaj puszeczkę, kolejną puszeczkę.
Do that again?
Może się zdenerwuje i wyjdzie i coś tutaj rozwiążemy zaraz. To jest w ogóle doktor Pepper, tylko jest napisane doktor Shepper. <laughs> Ja nie lubię tego napoju ogólnie, on tak jakoś dziwnie smakuje.
Please don't do that again.
No wychodź z tego to, to i to ja chciałam powiedzieć. Z toalety wychodź! Pomóż mi tutaj się mu dostać. Ja mam cel, żeby cię wydostać stąd. O! Czyli chyba się zdenerwował. Mamy ending dziewięć na szesnaście, okej. I co, ja muszę powtarzać to wszystko od nowa? Podejście numer cztery. Ej, mamy te drzwi z powrotem. Więc... Hmm, tak się nie wydostaniemy niestety. Czyli co, ja jeszcze raz muszę iść na ten kibelek, dać mu papier i on nam da karteczkę, tak? Zamkniemy drzwi. O, zaczyna się chapter numer jeden. Damy mu ten zużyty tutaj papier toaletowy. Wystaw tą rękę, chłopie, bo będę płakać. Ja chyba jestem w ogóle facetem, bo mam taki męski płacz, nie? Wstajemy i on nam kartkę jakąś dał. Dobra, mamy tą kartkę don't leave. I jeszcze raz, make him leave, czyli ewidentnie nie chodzi o to, żeby go zezłościć, tylko może to jest dla nas zadanie, że musimy stąd uciec? Jeszcze nie wiadomo, co jest w tej toalecie, nie? Out of order, czyli teoretycznie jest nieczynna, pewnie tam kibelek trochę, nie wiem, nie działa. A ten zegar? Ej, mam zegar.
Nie wiedziałam, że go mogę tak zdjąć. Dawajcie ten zegar włożymy, zalejemy wodą. Może coś się tutaj odblokuje? O, umyjemy zegar, bo taki czerwony jest. Zrobimy mu kąpiel tutaj. Słyszę cały czas coś. O, tu kolejna puszka. Kto to naprawił? Nie, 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 ja już się nie dam na to nabrać. Ej, karteczkę mamy. Don't leave. Nie wiem, co ja mam zrobić. Ej, mamy tutaj kratkę ewentualnie. Nie, nie ma jakiegoś śrubokrętu, żeby to odkręcić? Nie wiem. Przeszukajmy może jeszcze raz te śmieci. Weźmy te puszki tutaj stąd. Wyrzućmy. I belong in the trash. A może tą kartkę mamy tutaj wsadzić, co? O, umyję się trochę. A może wrzućmy mu tą kartkę? Co? Nie mogę mu wrzucać żadnych karteczek? Okej, zrozumiałem. Dlaczego? Ej, czekajcie, a jak to ponowię, bo tam było... Nic mnie nie zatrzyma. Co to jest? Co to jest? Co to za wielka macka? No nie! Okej, tego się nie spodziewałam. Ending sześć na szesnaście. Zostałeś zgnieciony przez wielkiego tentakla, przez mackę wielką. Naprawdę! A może wskoczmy tutaj gdzieś? Da radę tu przeskoczyć? Tam coś jest napisane. Take coś tam, ale nie widzę. A, jest ta karteczka, don't leave i kolejna karteczka. To było don't show them? Zmocz to. Tą kartkę, znaczy ten papier trzeba zmoczyć. Dobra, szybko. Wrzucamy tutaj do zlewu i moczymy. No, jak się wrzuci oczywiście. O, teraz odkręcamy zlew. Chyba już się zmoczyło. I o co tu chodzi? Coś nam się odblokowało. To jest ta suszarka. Mamy tu wskoczyć chyba. Jest kartka kolejna, patrzcie. Oni obserwują. Co jest? Polaroid tutaj się nagle zrespił. Ale jaki ładny, też bym chciała takiego polaroida mieć. I w ogóle nam zdjęcie zrobił, no nie! Czemu ja spodni nie zaciągnęłam do góry? Piękna pupa, naprawdę piękny kadr, zostawię sobie na pamiątkę to zdjęcie. I co ja teraz mam z tym zrobić? Zobaczcie, jaka piękna pupa, ogolona. Nie wiem, co ja mam teraz. Chapter drugi nam się odblokował, wentylacja. Co to za dźwięk? Co to za dźwięk? Zamykamy się szybko w toalecie, nie wiem, o co chodzi. Gdzie, jak tu usi- usiądźmy na kibel. Jakaś bomba. Coś zaraz wybuchnie, jak nic. Można wyjść już? Jakąś puszkę usłyszałam. Kratkę, zobaczcie, tutaj wywaliło. I co? Nie wierzę, naprawdę? Czy to jest to, o czym myślę? Kliknij prawym, żeby odblokować granat.
Byłabym słabym żołnierzem i saperem chyba. Co ja zrobiłam? No nie, i od nowa, no od nowa. Od nowa? Dobra, dotrwałam do tego chapteru numer dwa. Mamy zdjęcie znowu mojego poślada tutaj. I co? Znowu jest bomba zegarowa. Ja zobaczę, czy muszę się tutaj chować, bo tutaj ewidentnie coś się stało, ale ja chcę wiedzieć, coś, co tu się stało. Ej, można ten aparat, znaczy statyw, aparat, ja chcę aper, aparat. Można zdjęcie zrobić! Ui! I się wydrukuje? O! O! Zrobiłam zdjęcie! Ale się nie wywołało. Weźcie ten statyw. Ej, ten statyw może mu wrzućmy tam. O! <laughs> Jak się zablokował, czekajcie. E! Dobra, perfekto. Jeszcze raz chodźmy po tego granata. I co my mamy z tym granatem? Że ja na to nie wpadłam, przecież granatem możemy tutaj rozwalić tą ścianę. Moment. O, weźmy go do ręki. Czy ja go znowu wyrzuciłam? Nie, nie odblokowałam go. Tutaj dawajcie. Odblokujemy. O, szybko, uciekamy do kibelka, szybko, szybko. O, żyje. Aż puszka odleciała. I mamy kolejną karteczkę. Udawaj, że w tym przejściu jest dziura i wchodzisz w ciemność. Co? Mamy chapter trzy, okej. I dalej nie mamy wyjścia. Tu mamy kolejne zagadki, jakieś brzydkie plakaty. Nieważne, nie zwracajcie uwagi na te plakaty. I co, tu mamy wszystko już zakończone? Nie wiadomo, co w tym kibelku jeszcze było. Tam jest coś ewidentnie napisane na czerwono. No dobra, kochani, myślę, że w tym miejscu skończymy. Zostawcie tutaj bardzo dużo łapeczek w górę, jeżeli chcecie kolejny odcinek, bo ja już bym chciała się wydostać z tego kibla. Ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!